All my thoughts are running, running round inside.
Że co? Szkoła pierwszoklasisty jest ważniejsza niż szkoła szóstoklasisty? A kto wam tak powiedział? Skąd macie takie informacje? Przecież ja mam więcej zadania domowego, mam więcej lekcji, mam więcej godzin w szkole. Jak wychodzę z domu o 7:30, to dopiero wracam do domu o 15:45. A pierwszoklasista ma easy peasy lemon squeezy. Wstają rano do szkoły, mama im zrobi śniadanie, założą plecak na ramię, dwie książki na krzyż, jeden zeszyt i idą do szkoły. No dobra, zapomniałam, że jeszcze mają dużo kolorowych kredek i mazaków. Ale teksty u pierwszoklasistki, zwolnij biurko, hej, ja tutaj pierwsza robię zadanie domowe, ja mam więcej niż ty, są serio słabe. Jeśli macie młodsze rodzeństwo, które chodzi do pierwszej klasy, no to na pewno wiecie, że przesadzają. I ja wam to mówię, ja, Pusheen Girl. Jak wygląda klasa pierwsza versus klasa szósta? Oglądajcie dalej. Jeszcze chwilę. Już długo się uczyłam. Zaspałam! Już 7 rano! Jezu, jak ja wyglądam! Jeszcze mam chrupki we włosach! A no tak, zapomniałam. Była wyżerka w nocy.
Nie chce mi się iść do szkoły. Zobacz, jaka jest pogoda.
Changed. Really made an effort, promised I would change, but something stayed the same.
Miki, ty też myślisz, że ja zostanę w domu? Dobra, zobaczę co. Zrobię sobie płatki. Co? Gdzie są płatki?
Plecak niespakowany, lunch niezrobiony i ja wyglądam koszmarnie. Co ja mam zrobić? Przecież muszę iść, bo jak zrobię sobie walgarę, to dostanę szlaban. Dobra, włączam przyspieszenie i się ogarniam. Kto postawił ten odkurzacz tutaj? A no tak, to byłam ja. Miałam wczoraj wysprzątać swój pokój, ale już nie miałam czasu. Och, muszę wymyć zęby. O nie, o nie, o nie, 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 nie. To się nie dzieje naprawdę. Tutaj są kocie siuśki! Jezu, nie mogę tego obtrzepać!
Make this better, make this right, but we're the same. Even though I changed. Really made an effort, promised I would Change, but something stayed the same. Wanted to do better, wanted to be great, but something stayed the same.
Zobaczę, co jest to mleko. Co, Wera, nie ma mleka? Chyba ty je całe wypiłaś. Beznadziejny dzień.
O, super, płatki. Nie, ale jest ich tutaj tak mało. Muszę Karolinie trochę zostawić. Czekaj, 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 Wera. Przecież ona ostatnio zjadła wszystkie moje cornflakesy. Ja tutaj idę, chcę sobie śniadanie zjeść, a tutaj cornflakesów nie ma, puste opakowanie. Więc dlaczego mam o niej myśleć? Nie myślę, nic nie pomyślałam.
But if I'm honest, I don't think we got it. I tried to
Ups, chyba przesadziłam. Ale zostało jeszcze trochę. Muszę popić.
change. Really made an effort, promised I would change, but something stayed the same. Wanted to do better,
Ale dobre połączenie. Uhu.
something stayed the same.
Jej, tutaj jest syf. Ale dobra, co mam zrobić? Spakować plecak, bo wszystko jest rozwalone po moim pokoju. Ubrać się. O, i najważniejsze, muszę naładować mój telefon.
Doesn't really matter, 'cause I'll still be the same. I can change.
Dobra, teraz ciebie muszę naładować. Pomożesz mi, bo dzisiaj mam dwie kartkówki. O, Jezu, co tutaj tak śmierdzi w tym plecaku? A no tak, zapomniałam. 2 dni temu mi się sałatka wylała w środku. Nie, tego do szkoły nie zabieram, bo wymyślą, że ja tak śmierdzę, a nie mój plecak.
How come I ain't past this yet? I wanted me to be somebody else, another me that.
Miałam tutaj taki drugi plecak. Gdzie on jest? Musi być w drugiej szafie. No gdzie on jest? W czym ja pójdę do szkoły? W reklamówce z Biedronki? No tak, przypomniało mi się. Wiecie, gdzie się upycha rzeczy, jak nikt ich nie używa? Do prysznica. A nie mówiłam? Patrzcie, to jest rupieciarnia. Tutaj jest mój plecak. Czy wasze mamy też tak upychają? Do prysznica lampy, abażur, żwir, mop. A to? Co to jest? A, mini pralka do prania stringu.
Somebody else, another me that doesn't need your help. But if I'm honest, I don't think we got it. I try to change the things you never liked. Try to make this better, make this right, but we're the same.
Gdzie są moje dwa zeszyty do angielskiego i matematyki? A teraz w tym bałaganie muszę ich poszukać. O! Cuks! Czas osłodzić swój poranek. Galaretka w czekoladzie. Lubicie? Bo ja uwielbiam. A najlepsza to opolanka. O! Znalazłam zguby. Mundurek! Muszę przygotować mundurek. Gdzie on jest? Mundurek jest w praniu! No, w koszu na pranie.
Emotions keep coming, they're keeping me from thinking straight. Thought it would.
Jesteś tam, widzę cię, zaraz cię wydostanę.
Dobra, idę się coś ubrać. O, widzę, że już są ciuchy przygotowane. O, mój ulubiony sweter, dobra. Co ja tych spodni ulubione, one mnie kują.
Zobaczmy, czy nadaje się to do ubrania. A z drugiej strony nie mam wyjścia, bo dostanę kolejną uwagę. Serio? Ty miauczysz, bo nie te dżinsy, nie ten sweter? Patrz na mnie! Ja muszę ubierać mundurek do szkoły. I dzisiaj akurat brudny!
Zadanie już gotowe. O. Okno, otwieraj się. Dobra. Jest. A ty, jaki jesteś team? Biała czekolada czy mleczna? Piszcie w komentarzach. I to jest jedzenie, a nie chleb z pasztetem.
I wanted me to be somebody else, another me that doesn't need your help. But if I'm honest,
Test czystości. Okej, no nie najgorsza. Skarpetki. Karola, pomożesz mi? <laughs> Karola! A dobra, będę miała buty przecież! No, nikt nie będzie wąchał moje nogi. <laughs> Jeszcze tylko mgiełka, kurtka i wychodzę.
Kto do mnie dzwoni? Halo? A, no hejka, wiesz co? Zaspałam dzisiaj i myślałam normalnie, że nie zdążę, ale zdążyłam. No? Mhm. No, ja też mam piątaka w kurtce. Jadę autobusem. Ty też? To może razem pojedziemy? No to super, widzimy się na przystanku. Dobra, pa!
Mam jeszcze chwilę czasu, zagram sobie w jakąś grę.
Książki spakowane, zeszyty, szybciutko, bo do szkoły trzeba wychodzić.
Co? Jakie zeszyty, jakie książki? Przecież ja zabieram telefon i zabawki.
I don't think we got it. I tried to change the things you never liked. Try to make this better, make this right, but we're the same.
I jeszcze muszę zabrać gniotka. A, i może jakieś błyskotki.
Something stay the same. Wanted to do better, wanted to be great, but something stayed the same.
Pa, do zobaczenia później.
A, jestem jak błyskawica, nie spóźnię się do szkoły. Telefon! Prawie zapomniałam. Gdzie jest mój telefon? I czemu ta ładowarka? Karolina! Zabrała mój telefon! O nie, już ja się z nią policzę po szkole za ten telefon. Zasada numer 1. Nie wolno ci używać mojego telefonu, a tym bardziej zabierać.
Jadę do szkoły.
I tried to change the things you never liked. Try to make this better, make this right, but we're the same.
Wizera jest. Zabawki w plecaku. Telefon w ręce, idę do szkoły.
Widzicie, to się nazywa ogarnięcie. Dobra, gdzie jest mój piątak?
Stop this commotion. How come I ain't past this yet?
Telefon mi zabrała i mi też piątkę zabrała. A wiecie, ja potrzebowałam tą piątkę na autobus do szkoły. O ty mała gnido, jak ty wrócisz, a później ja wrócę. 6 godzin później, bo ja mam dłużej lekcję niż ty, to się z tobą policzę. A co wy byście zrobili siostrze albo bratu, którzy wam zwinęli telefon i kasę z kieszeni? O, mam pomysł, mam pomysł! Ja nie będę wybierała kary Karolinie. Wy to zrobicie. Piszcie w komentarzach, jak mam ukarać Karolinę. Ukaramy ją wspólnie.
Start a life in the country. I could say yes to that, whatever way you want.